Dragon Ball. Akira Sroyama. Huyo, hui, Huyama. Akira Toriyama. Akira Huyama. Kiedy skończy się te bicie laseczek? Będę szybko napiskał laseczkę jak frezer. To może kulawy wyjdzie. Niech kulawy ożywi Johnny'ego. Wypytują się jakiś panienek, gdzie są ich kurde tego filmy kinowe. Ja nawet nie wiedziałem, jak ja zgubiłem je. Nawet, nawet nie wiem gdzie, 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 gdzie w którym to, który, jak się coś się stało z nim, jak on, jak moja rodzina wszystko wyrzucała z tego domu pierwszego. <laughs> Przestań. Ta dziewczynka. Ta dziewczynka. <laughs> Pokazuje się cały czas mi.
Ona ma chłopaka i chce mieć następnego chłopaka. Mimo tego, że jestem pieluchą. I jeszcze ten gościu pokazuje obraźliwe rzeczy, kurde mi, że, że tego, że, że tego, że, że godzina po godzinie w, w Polsce podczas drugiej wojny światowej, kurde. To chujectwo nie zrozumie, nie uwierzy mi. Oni, moi Polacy myślą, że to, to piętnaście kalek ogarniało w bramkę w Polsce. Po prostu wszyscy, co robią tak o nóżkami, tak o. Tak o robią paluszkami od nóg. A ten, co gwałci pogodę, molestuje, to jest kula, to jest Niemcem.